Rozwiążmy zadanie. Liczby 2x minus 1, 3x, 3x plus 6 tworzą ciąg geometryczny. Wyznacz x i podaj wyrazy ciągu. Mamy trzy wyrazy ciągu geometrycznego, trzy kolejne, pierwszy, drugi, trzeci. Więc możemy skorzystać z zależności an do kwadratu równa się an minus 1 razy an dodać 1. Oznacza to, że podnosimy po lewej stronie środkowy wyraz do kwadratu, po prawej mnożymy pierwszy wyraz razy trzeci wyraz, czyli inaczej mnożymy skrajne wyrazy. Podstawmy 3x, czyli środkowy do kwadratu, równa się pierwszy razy trzeci. Po lewej stronie podnoszę 3 do kwadratu 9 i x do kwadratu. Tu mnożę nawiasy 2x razy 3x 6x kwadrat, 2x razy 6 12x, minus 1 razy 3x minus 3x, minus 1 razy 6 minus 6. Po prawej stronie można jeszcze dodać wyrazy podobne. 12x minus 3x 9x. Przenoszę wszystko na lewą stronę, bo powstaje równanie kwadratowe. Minus 6x kwadrat, zmieniamy znak. 9 przenoszę, czyli minus 9x, minus 6 przenoszę, plus 6 równa się 0. Redukuję wyrazy podobne po lewej stronie. Będziemy mieli 3x kwadrat minus 9x plus 6 równa się 0. Widać, że obie strony możemy skrócić przez 3. I będzie x kwadrat minus 3x plus 2 równa się 0. Odczytuję współczynniki a jest 1, b minus 3, c równa się 2. Teraz dopiero mogę liczyć sobie deltę. B kwadrat minus 4ac, czyli mamy minus 3 do kwadratu minus 4 razy 1 razy 2. No minus 3 kwadrat to 9, 4 razy 1 razy 2 8, czyli ostatecznie delta wychodzi 1. No i liczę pierwiastek z delty. Pierwiastek z jedynki, czyli 1. Teraz liczę x1, wzór minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, minus b, minus minus 3, czyli 3, pierwiastek z delty wyszedł 1, a jest 1.
W liczniku wyjdzie nam 2, w mianowniku 2, ostatecznie 1. Liczę x2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Ponownie minus b, czyli minus minus 3, 3, plus pierwiastek z delty wyszedł 1 przez 2a, czyli 2 razy 1. W liczniku mamy 4, w mianowniku 2, więc ostatecznie 2. W poleceniu było wyznacz x. Mamy dwie możliwości, albo x jest jedynką, albo x jest dwójką. A oprócz tego, że mamy wyznaczyć x, mamy jeszcze podać wyrazy ciągu. No to sprawdźmy, jak się zachowuje ciąg, jeśli x będzie jedynką. Czyli piszemy dla x równego 1. Pierwszy wyraz to było 2x minus 1, czyli tu za x wstawiam jedynkę. 2 razy 1 minus 1. No i tu ostatecznie wychodzi nam 1. Drugi wyraz był 3x. Za x wstawiam jedynkę. 3 razy 1, 3. No i trzeci wyraz to był 3x plus 6. Za x wstawiam jedynkę i mam 3 razy 1 plus 6, czyli mamy 9. No i tu powstaje nam ciąg 1, 3, 9. Iloraz takiego ciągu to 3. No a co jeśli x jest 2? Pierwszy wyraz 2x minus 1. Za x wstawiam teraz dwójkę. I liczę 2 razy 2 minus 1. Ostatecznie wyjdzie nam 3. 3x, za x wstawiam dwójkę. 3 razy 2, 6. I trzeci wyraz 3x plus 6. Za x wstawiam dwójkę i tu ostatecznie wyjdzie 12. Czyli mamy takie liczby 3, 6, 12. No w tym przypadku akurat iloraz wynosi 2. Każdy wyraz poprzedni mnożymy razy 2 i otrzymujemy kolejny. I na tym kończy się zadanie. Wyznaczyliśmy x i podaliśmy wyrazy ciągu dla każdego przypadku.